Czy kiedykolwiek miałeś wrażenie, że mimo wszelkich starań pieniądze po prostu wymykają się z rąk? Jakby jakaś niewidzialna siła poza twoim zasięgiem blokowała twoją obfitość, a ty nawet tego nie zauważałeś? A co jeśli powiem ci, że ta cicha bariera może właśnie teraz znajdować się w twoim własnym domu? Przez wiele lat żyłem w takiej rzeczywistości, nie rozumiejąc, co się naprawdę dzieje. Poświęcałem się pracy z oddaniem, tworzyłem plany finansowe, szukałem nowych sposobów na zwiększenie dochodów, a mimo to miałem wrażenie, że jakaś siła nieustannie mnie powstrzymuje. Pojawiały się niespodziewane długi, obiecujące szanse rozpływały się w powietrzu, a uczucie bezsilności stawało się coraz bardziej duszące. Wtedy jedno proste działanie zmieniło wszystko. Podjąłem z pozoru niewielką decyzję, która radykalnie odmieniła moje życie finansowe. Usunąłem z domu jeden jedyny element, a od tamtej chwili rozpoczął się nowy etap obfitości. Niemal jak za dotknięciem czarodziejskiej różdżki. Bob Proctor, światowy autorytet w dziedzinie rozwoju osobistego, zawsze twierdził, że środowisko, które nas otacza, bezpośrednio kształtuje naszą rzeczywistość finansową. Na początku przyznam, że podchodziłem do tej idei sceptycznie. Wydawało mi się przesadzone sądzić, że przedmioty czy bałagan mogą aż tak głęboko wpływać na moje finanse. Jednak postanowiłem to przetestować. I w krótkim czasie rezultaty zaczęły pojawiać się w sposób niepodważalny. Pieniądze zaczęły krążyć z większą łatwością, nowe możliwości otwierały się niespodziewanie, a co najważniejsze, moja mentalność wobec bogactwa przeszła prawdziwą rewolucję. I co najbardziej niesamowite, wszystko to stało się bez konieczności inwestowania pieniędzy, posiadania wyjątkowych talentów czy nadzwyczajnego wysiłku. Wystarczyła tylko zmiana otoczenia. Zmiana prosta, lecz niezwykle potężna. Większość ludzi wierzy, że wzbogacenie się jest bezpośrednio związane z pracowaniem dłużej lub znalezieniem idealnej strategii finansowej. Tymczasem wielu ignoruje fakt, że środowisko, w którym żyją, może subtelnie i cicho programować ich umysł na niedostatek, często bez ich świadomości. Nasz umysł jest jak gąbka, która nieustannie wchłania wszystko, co nas otacza. Każdy przedmiot, każdy kolor, każde ułożenie przestrzeni wysyła cichy komunikat, który przenika do naszego podświadomego umysłu, kształtując nasze przekonania, emocje i nieuchronnie decyzje finansowe. Psychologia środowiskowa już dawno udowodniła, że przestrzeń fizyczna ma bezpośredni wpływ na nasze emocje i zachowania. Zagracone otoczenie pełne nadmiaru bodźców wizualnych zwiększa poziom lęku, obniża produktywność i tworzy atmosferę stagnacji, która hamuje rozwój w różnych sferach życia. Jeśli twój dom jest pełen przedmiotów przypominających o porażkach, dawnych długach, toksycznych relacjach lub trudnych momentach, to tak jakby twój umysł codziennie był warunkowany do pozostawania w cyklu ograniczeń.
Te przedmioty nie tylko zanieczyszczają twoją przestrzeń fizyczną, ale także utrwalają emocjonalne wzorce, które więżą twoją rzeczywistość finansową w przeszłości. Innym cichym wrogiem jest chroniczny bałagan. Zabałaganione otoczenie nieuchronnie odzwierciedla zabałaganiony umysł. A zdezorientowany umysł rzadko kiedy podejmuje trafne decyzje dotyczące inwestycji, szans czy budowania majątku. Kiedy pozwalasz, by bałagan się rozprzestrzeniał, nieświadomie zezwalasz, by również chaos wewnętrzny przejął kontrolę. Jeśli naprawdę pragniesz na trwałe zmienić swoją rzeczywistość finansową, musisz usunąć ze swojego domu wszystkie elementy niosące energię niedostatku i stagnacji. Nie chodzi tu jedynie o fizyczne sprzątanie, ale o odnowienie energii, która krąży w twoim domu i, w konsekwencji, w tobie. Teraz być może zastanawiasz się, co dokładnie usunąłem z mojego domu, że przyniosło to tak głęboką przemianę? Mogę ci powiedzieć, że był to jeden jedyny gest, ale niósł on za sobą znaczenie o wiele większe, niż mogłoby się wydawać na pierwszy rzut oka. Nadszedł moment na wielkie ujawnienie. Już wiesz, że twoje otoczenie jest cichym odzwierciedleniem twojej mentalności finansowej. Rozumiesz też, że przedmioty i bałagan mogą działać jak niewidzialne kotwice, zatrzymując cię w cyklach niedostatku. Ale co dokładnie usunąłem z mojego domu, aby otworzyć drzwi do dobrobytu? Przygotuj się, bo w kolejnym rozdziale opowiem ci szczegółowo, co zostało wyeliminowane i jak to odblokowało dla mnie nowe życie. Życie, w którym pieniądze płyną naturalnie, możliwości pojawiają się bez wysiłku, a obfitość staje się stałą obecnością w codzienności. Zostań ze mną. Transformacja, której tak bardzo pragniesz, może rozpocząć się od jednej jedynej decyzji, dokładnie tak, jak zaczęła się dla mnie. Odpowiedź może wydawać się na pierwszy rzut oka prosta, ale wpływ, jaki wywarła na moje życie finansowe, był absolutnie przełomowy. Pozbyłem się wszystkiego, co nawet w sposób cichy i niepozorny symbolizowało porażkę, stagnację i brak. Zacząłem od usunięcia ze swojego otoczenia zepsutych przedmiotów, starych rachunków, które przywoływały wspomnienia trudnych czasów, ubrań przechowywanych od ponad 5 lat oraz, przede wszystkim, rzeczy nasyconych negatywnymi emocjami. Często nieświadomie gromadzimy przedmioty, które stają się prawdziwymi emocjonalnymi kotwicami. W moim przypadku odkryłem całą szufladę pełną przeterminowanych rachunków z czasów ogromnych trudności, zerwanych kontraktów na projekty, które nigdy się nie powiodły oraz prezentów od osób, które pozostawiły bolesne ślady w mojej historii. Każdy z tych przedmiotów był jak cichy przypominacz o porażkach, ograniczeniach i bólu, które, choć dawno już minęły, nadal w niewidoczny sposób wpływały na moje emocje i decyzje.
Kiedy zdecydowałem się usunąć to wszystko ze swojego otoczenia, wydarzyło się coś niezwykłego. Poczucie ulgi było natychmiastowe, jakby niewidzialny ciężar został zdjęty z moich ramion i z mojego umysłu. Nie minęło wiele czasu, a konkretne zmiany zaczęły pojawiać się niemal natychmiast. W ciągu kilku dni pojawiły się niespodziewane możliwości, które wcześniej wydawały się zablokowane. Podpisałem znaczący kontrakt, który podniósł moje dochody na poziom, jakiego wcześniej jeszcze nie doświadczyłem. Najbardziej imponujące było jednak nie tylko zwiększenie dochodów. To była głęboka transformacja mojej mentalności. Zacząłem patrzeć na pieniądze, szanse i obfitość z zupełnie nowej perspektywy. O wiele lżejszej, pewniejszej i bardziej ekspansywnej. To, co kiedyś wydawało się odległe i trudne, teraz płynęło do mnie naturalnie, jakby od zawsze było w moim zasięgu, czekając jedynie, aż uwolnię się od resztek przeszłości. A wszystko zaczęło się od jednej, pozornie prostej, ale niezwykle potężnej decyzji – wyeliminować z życia wszystko, co wibrowało na częstotliwości niedostatku i otworzyć przestrzeń na nowe. Dziś, patrząc wstecz, widzę jasno, że to nie było zwykłe sprzątanie fizyczne. To była pełna odnowa energetyczna, cichy początek nowego rozdziału, który zmienił absolutnie wszystko. Ty również możesz uzyskać dostęp do tej transformacji. Wystarczy, że odważysz się puścić to, co już ci nie służy, z odwagą, intencją i niezachwianą wiarą w to, co ma nadejść. Zacząłem postrzegać pieniądze jako nieskończoną energię, płynącą swobodnie, a nie jako rzadki lub trudny do osiągnięcia zasób. Fizyczne oczyszczenie mojego domu wywołało prawdziwą rewolucję mentalną i energetyczną, tworząc przestrzeń, aby nowa rzeczywistość finansowa mogła się wyłonić z siłą i naturalnością. Teraz, gdy rozumiesz, co może po cichu sabotować twoją obfitość, nadszedł najważniejszy moment – działanie z determinacją. Sama wiedza nie wystarczy, aby dokonać zmiany. Prawdziwa transformacja następuje dopiero wtedy, gdy zastosujesz zdobytą wiedzę w praktyce i pozwolisz, by przemiana objęła wszystkie poziomy twojego życia. Dlatego chcę cię poprowadzić przez bezpośredni, potężny i bardzo praktyczny plan działania, abyś mógł raz na zawsze wyeliminować niewidzialne blokady ze swojego otoczenia i uwolnić przepływ bogactwa, który już na ciebie czeka. Przygotuj się, bo twoja nowa faza zaczyna się teraz. Pierwszy krok. Przeprowadź dokładne prześwietlenie swojego domu. Weź zeszyt lub otwórz notatkę w telefonie. Przejdź powoli przez każdy pokój, obserwując każdy detal uważnym okiem. Przy każdym przedmiocie zadawaj sobie pytanie, czy to łączy mnie z obfitością, czy zakotwicza w przeszłości pełnej ograniczeń? Jeśli odpowiedź będzie negatywna, nie wahaj się, ten przedmiot musi zostać usunięty. Drugi krok. Uwolnij się bez lęku od wszystkiego, co symbolizuje brak. Obejmuje to stare rachunki, dokumenty dotyczące spłaconych długów, uszkodzone przedmioty, ubrania nieużywane od ponad 3 lat oraz pamiątki, które niosą smutek lub urazę.
To nie jest zwykła organizacja przestrzeni, to potężny rytuał oczyszczania energetycznego. Trzeci krok. Zorganizuj swój dom z intencją i celem. Zewnętrzny porządek jest odbiciem wewnętrznego porządku. Czyste i uporządkowane otoczenie sprzyja klarowności umysłu, dyscyplinie i strategicznemu skupieniu. W taki sam sposób, w jaki porządkujesz swój dom, uporządkuj także swoje życie finansowe, wyznaczając cele z precyzją i determinacją. Czwarty krok. Przeprogramuj swój umysł za pomocą przestrzeni, w której żyjesz. Wprowadź do swojego otoczenia elementy, które emanują wibracją sukcesu. Może to być obraz przedstawiający Twoje cele, oprawiona inspirująca sentencja lub małe złote i zielone przedmioty, kolory tradycyjnie kojarzone z obfitością i wzrostem. Pamiętaj, każda drobna zmiana w Twoim otoczeniu wywołuje ciche fale, które dzień po dniu przeprogramowują Twoją podświadomość. To proces niewidzialnej budowy, ale niezwykle potężny. Przekształcając przestrzeń, w której żyjesz, nieuchronnie zmieniasz również przestrzeń, w której Twoje marzenia stają się rzeczywistością. Wszystko, czego pragniesz, jest już dostępne. Wystarczy tylko dostroić swoje otoczenie, swój umysł i swoją energię, aby obfitość mogła znaleźć do ciebie drogę, bez przeszkód i bez oporu. Teraz, gdy masz ten plan działania w swoich rękach, nie pozwól, by czas ostudził twoje zapały. Działaj natychmiast. Im szybciej zaczniesz, tym szybciej zobaczysz, jak zmiana zaczyna rozkwitać. W kolejnym rozdziale pokażę Ci, dlaczego zmiana otoczenia to nie tylko coś ważnego, ale absolutnie kluczowego dla każdego, kto pragnie utrzymać solidną i trwałą ewolucję finansową. Już wiesz, że miejsce, w którym żyjesz, bezpośrednio wpływa na twoją relację z pieniędzmi. Drobne szczegóły, często ignorowane, mogą po cichu sabotować twój finansowy wzrost. Dobra wiadomość jest taka, że cały ten scenariusz można odwrócić. A klucz do tego znajduje się w twoich rękach. Usuwanie przedmiotów związanych z niedostatkiem to coś więcej niż tylko fizyczne sprzątanie. To potężna zmiana energetyczna. Ta decyzja otwiera przestrzeń dla nowej mentalności, opartej na obfitości i pewności, że zasługujesz na to, aby prosperować we wszystkich dziedzinach swojego życia. Nie chodzi tylko o porządkowanie szuflad czy opróżnianie szaf. Chodzi o przeprogramowanie twojej podświadomości tak, aby wibrowała w harmonii z sukcesem i bogactwem, które są twoim prawem. To właśnie ta świadoma decyzja radykalnie odmieniła moją historię. I jeśli zadziałało to w moim przypadku, bez najmniejszych wątpliwości może odmienić także twoje życie. Ale pamiętaj, wiedza bez praktyki jest jak nasiono schowane w szufladzie. Tylko zasiane może wykiełkować. Dlatego nie odkładaj już dłużej tego kroku, który może stać się prawdziwym punktem zwrotnym w twoim życiu. Wybierz już teraz jedno pomieszczenie w swoim domu. Zacznij dzisiaj. Usuń bez wahania wszystko, co nie reprezentuje dobrobytu, ekspansji i rozwoju. Teraz chcę usłyszeć od ciebie, co jako pierwsze usuniesz ze swojego domu, aby otworzyć drzwi do swojej nowej rzeczywistości finansowej?
Napisz tutaj w komentarzach. Czytam wszystkie z uwagą i sercem. Twoje doświadczenie może stać się inspiracją dla innych osób, które także są gotowe na zmianę swojego życia. A jeśli ten materiał w jakiś sposób poruszył Twoje serce, zostaw lajka, zasubskrybuj kanał i udostępnij go komuś, kto równie mocno jak Ty potrzebuje zrobić pierwszy krok w stronę prawdziwej obfitości. Widzimy się w kolejnym filmie, gdzie razem będziemy kontynuować tę podróż przemiany i zwycięstwa.